Cześć, w dzisiejszym odcineczku opowiem, jakie zasady panują w strefie zamieszkania. Tak jak widzicie na nagraniu, jest to znak informujący koloru niebieskiego, na którym znajdują się dwie osoby grające w piłkę, pojazd oraz domek koloru białego. Maksymalna prędkość, z jaką może poruszać się pojazd w tej strefie, jest to dwadzieścia kilometrów na godzinę. I w tej strefie pieszy ma oczywiście pierwszeństwo przed pojazdem, dlatego może korzystać z całej szerokości drogi. Jeśli chodzi o parkowanie, no to można parkować pojazdy tylko w wyznaczonych do tego miejscach. Jeśli nie ma takich miejsc, no to niestety nie możemy samochodu zaparkować. Dalej, jeśli byłaby to dłuższa strefa, u mnie w mieście, tak jak widzicie, jest to krótka strefa, ale gdyby znajdowały się skrzyżowania w strefie zamieszkania, to oczywiście są to skrzyżowania równorzędne i mm, obowiązuje zasada prawej ręki, więc musimy oczywiście także o tym pamiętać. W tej strefie także mogą znajdować się progi zwalniające. Z uwagi na to, że jest tutaj niska prędkość maksymalna, tak jak już mówiłem, dwadzieścia kilometrów na godzinę, dlatego nie ma obowiązku stawiania znaków e, drogowych informujących nas o tym, że mamy progi zwalniające. Tak to wygląda. Wyjeżdżając ze strefy zamieszkania włączamy się do ruchu, dlatego powinniśmy przepuścić pojazdy znajdujące się zarówno z lewej strony, jak i z prawej, dlatego musimy o tym pamiętać. U mnie, tak jak widzicie na nagraniu, z prawej strony znajduje się parking i osoby wyjeżdżające z tego parkingu mają postawiony znak ustąp pierwszeństwa. Dlatego jest tutaj troszkę inna sytuacja. Jeśli taki odcineczek się podobał, no to oczywiście zostawiajcie lajki, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał oraz klikajcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!